Z tej strony Bartek i z tej strony Alan. Dzisiaj gramy w reaktywację, ale rankingowe.
Siema.
Alan, daj gotowość. W sumie już drugi raz nagrywamy reaktywację. Bo już nagrywaliśmy, ale drugi odcinek zaraz będzie podobnie, więc sobie postanowiliśmy, że sobie zagramy w reaktywację, ale patrzcie, to nie, tego niku nie macie wpisywać. Tego nie wolno. Ja wam tylko pozwalam wpisywać ten tunik. Bo widzicie, tu. Ja mam ten karnet, co jest dzisiaj, czyli ten cały karnet już mam.
O. Ale bojowy?
Mam już, no, mam doktora Duma całego. Mam nagrody z zadań. Jak wejdziecie w dodatkowe nagrody, to ja mam tego bananka, tego Mysterio, tą Shuri, tych wszystkich zielonych, tych wszystkich niebieskich i tych wszystkich pomarańczowych. Tylko jeszcze nagrody z zadań zbieram. Ej, Alan, daj gotowość. Dasz gotowość?
Dałem.
O, ok. To możemy grać.
Dunia.
Zobaczymy, co jest dziś sobie w sklepie. I nie ma mocni. Co jest? Nie ma mocni w tym?
No są.
Dziwne.
Bym chciał tego skina.
Tego grubaska?
Ich.
Co to będzie?
Bo Baska nie ma. Jest tylko tata, mama i ten, który zamraża.
Aha, tak, okej. Ale on po... Leć, myszko, leć. Zobaczymy, czy to są rankingowe. No są.
Ten Freeze też jest. Ten, który zamrażał, to on się nazywał Freeze.
No. Coś takiego. Klapsujemy domek, Alan.
Psuję!
Jest!
Uuu.
Lecimy na to. Okany razegu, orera wasta, okany bazegu, awachi wasta, sta, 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 kiro, kiro, awachi wasta. 40 osób jest, czyli równo jest.
Dobra. Dobra. Ale ja mam itemy, ja już mam pompę. Ale oczywiście jak na początku będę miał.
Pomocy!
Ale najwięcej, najdłużej to szarą. No bo zawsze tak jest prawie.
Ja mam samą potkę.
No dobra, jednak się myliłem. Ciężko, nie?
No ja nic nie dostałem jakby coś. Kurde, 21 HP dupa.
No ja mam 10, co?
Jest!
Lecimy. O kurczaczki, ja cię kręcam i pokręcam.
Aha, bo zapomniałem, że ty masz 5 HP. Chodź tu do mnie, dam ci potki, dam ci potki.
Nie, ja mam cię kręcam i powykręcam. O, dzięki.
Oni są tam.
On tu?
Tam jest dupa, bo tam jest bohaterka. Jaka to nie wiem. Sorry widzowie, ale niechcąco to wklikłem.
Leżeć.
Snajpę to teraz biorę, bo będzie teraz potrzebna. A w sumie ty masz, bo ty jesteś z niej lepszy, masz.
Dzięki.
Nie, no bo ja nie gram prawie. I chłop pływa.
Masz typa?
No, leje się. Ale dead.
Kurczę, zleciałem niepotrzebnie.
No właśnie do mnie zleciałeś.
Bo chłop tu leci. Widzę go.
A ja właśnie nie.
Chodź do mnie, on do wody, on do wody wleciał. My go zabijemy. To jest ten sam bambik co wtedy. Kurde. No, on jest tu, gdzie jest wtedy. Pomogłeś mi?
No. Zadałem mu stówę. Prawie.
Ej, a czemu nie pijesz tych małych potek?
Wypiłem, ale już ich nie mam.
Ale ty do mnie to mówiłaś?
Następny się respi.
Kurde, no oni tylko do wody idą.
Znowu pływa.
Kolejny pływa. To był jego teammate.
Ale beznadziejna taktyka.
No mega. To był jego naprawdę teammate.
Małe potki, Jezus. Ej, oni są tacy słabi, że oni nie piją potek, nie? Ja mam 3 potki, nie?
A ja mam 6 i 3 potki.
A.
Widzowie widzą mój cały lucik. Chyba zapomniałem, że po pierwsze że my w ogóle nagrywamy.
To dobrze. A nie, bo ja lubię.
Oj, sorry.
Ja lubię.
Niechcąco mi się widzowie kalkulator wcisnął. Kurde.
Dlatego ja nie nagrywam.
Gdzieś się tu blisko gdzieś strzelają.
Bum!
O kurde, to do mnie czy... Ja chcę ten zrzut, ja go zajmuję. Ha, byłem pierwszy. Czyli nie może zabrać nic.
Nic nie zabrałem. Ej, chcesz się zamienić pompą, bo mam taką.
Nie, bo ja tej nie lubię.
Okej. No i tak daję zabiję.
Możesz sobie wziąć potki. Jak będziesz chcieć małe potki, to chodź do mnie, to ci dam.
Ty, moja zadaje 110 HP jak headshot daje.
Widzowie, patrzcie, ja z tej skrzynki, patrzcie, co dostałem.
O kurczę, Ja to dostałem na początku co jedną rundę pod rząd.
Nawet Bartek to potwierdzi, nie? Jak nie oglądaliście filmu drugiego.
Dobra. Nie, bo jeszcze on nie wyszedł. No, jak nie oglądaliście filmu drugiego z reaktywacji, to ej, idź na tamtej zrzut, a ja idę na ten, okej?
Gdzie? Gdzie jest jestem?
Obok mnie jest kolejny zrzut.
O!
To jest mój.
A to ja idę na tamten.
No tak, właśnie mówiłem. <gasps> Uuu, chcesz moją pompę, bo ja mam tą lepszą, moją.
To czekaj, bo może będę miał tutaj legendarną.
Widzowie, patrzcie, co ja mam. Ja mam stucera.
Dobra, idę do ciebie, bo ja...
Widzowie, ja mam stucera. Ej, czemu się wybiłeś?
Wow. Co?
Bo jest idealnie przy mnie. Ja mam stucera, patrzcie, widzowie.
Lepsza snajpa!
Niebieska?
No.
Ej, patrzcie, widzowie, ile ja mam potek. Patrz, ja ci wyrzucę i ją policz.
Ile masz? Ty, bo ja mam loda, nie? Więc tak muszę się zabudować. Boże! 9!
No tak. Bo 6 i 6.
A to 12.
No tak. Kurde. Dobra, ja sobie w sumie wezmę za te 6 potek. Jak chcesz, to sobie weź potki, bo ja nie wiem, czy będziesz chcieć, czy nie. Kolejny zrzut obok nas.
To ja idę za nami. A nie, no to ja idę przed nami.
O, dostałem, widzowie, dubeltówkę.
O kurczaki! Pomóż!
Nie, ja muszę uciekać, bo ja się boję.
O czego ty się boisz? Ja mam 13, 33 HP. Ty się boisz.
Dobra, on uciekł, on uciekł, on uciekł.
Bo ja Mhm.
No to jednak.
Ale uciekł, no i straciłam wszystkie. O, ratował mi życie. Nie, muszę się zresetować.
No musisz, no. Bo ja muszę uciekać. Oj, widzowie, przepraszam.
No.
Spadła mi kamerka. I sorry, Alan, że cię nie uratowałem, ale ja byłem w ciężkiej sytuacji.
No nie! Ja nie chcę ten z takim lucem. Ja mam lepszy niż ty! No cholera. Co za gówno. Uważaj na aurę, ona jest spocona. Spocona aura sraura. Dobra, jestem już.
Jezu! Weź mnie ulecz, weź mnie ulecz, ja nie chcę stracić takich itemów, nie? Błagam.
Ja po pierwsze muszę się uzbroić. Ale chociaż trzecie miejsce i ile killi zrobiliśmy. Jak mało, no to jesteśmy w dupie. Dobra, 9 to jest dobrze, srebro 2. A ty?
A ja w końcu mam srebro.
Ja mam srebro 2. Ta aura, ona miała lepszy lód niż ja.
Ej, dobra, ja wychodzę, ja wychodzę. Ja mogę założyć sobie nowy plecak.
Ja mam... Aha, bo to ten. A czemu do lobby wyszłaś?
Mogę zrobić sobie nowy plecak.
Zidentyfikować?
Kurczę, coś mi spadło. Pilot. A to gówno. Muszę wyciągnąć.
Co?
A już nic.
A, okej.
Ty no.
Co? Ja nie mam tu plecaka.
Sre... A muszę srebrno jeden zrobić, a ja mam srebro tylko. Ej, poczekaj, ja idę do toalety.
Ech. No ja też idę, widzowie, więc poczekajcie chwilkę. Alan tu przyjdzie, to będzie do was gadać. No, to ja zaraz przyjdę.
Jestem. Halo? Bartek. Nie słychać się. Bartek. No nie słychać cię.
Ja już jestem, widzowie. Halo, Alon, jesteś? O, jest.
Jestem.
No właśnie chciałem zobaczyć, bo miałeś gotowość. Ej, ja idę po kolejny taki napój, bo ja mam takie cztery aż. Jestem. Widzowie, jakby coś, to ja ciągle jestem, tylko że po prostu siedzę na łóżku. Dobra, zaczynamy, to już idę. Alan, gramy.
Wiem.
Ci tam nie jedz, tylko leć.
Lecę. Nic nie działa, jak nic nie działa, jak kolor twoich ust. Tu na niebie. Już w końcu na niebie tu jesteś słodki jak moje fu.
Na niebios! Tu baby pokrzep piebios.
Było. Co za flegma.
Ty masz jakieś naboje?
No, nie.
Nie naboje.
Bo zginąłem.
A miałeś?
No miałem pompę, tę pompę legendarną.
Co ty gadasz?
Ale nie mam.
Dobra, ja mam byle jaką, ale chociaż że pompę.
Bo
Ja mam chyba tego typa, co cię zabił, ale nie wiem.
legendarną pompę. No ja cię, no. Teraz miałem epicką broń.
<laughs> Ej, ty jak masz zawsze dobre bronie, to dedasz.
To muszę zabrać słabą.
Mega szarą.
To
Ja mam...
nie mogę go
Dobra, dostał. Dobra, ja go podjeżdżam.
Uratuję go. Nie! Znowu! Tak znowu to będzie, to ja nie wiem. Jestem w wodzie.
No nie. A 16 miejsce i mamy 2 kile, bo zrobiłem. Nie. Albo 2, albo 1. Dobra.
Wiesz co?
Plus 2.
Wiesz co? Miałem epickie bronie.
<laughs> Nie wierzę w niego.
Akurat spadł na moje itemy, ale ich nie zauważył.
Serio?
No.
Ja też jestem ślepy, bo też nie widziałem.
On wiesz, że on spróbuje skoczyć do tego, gdzie ja otworzyłem akurat skrzynię? I tak się męczy. Na końcu się okaże, że tam skrzynia jest tam pusta. Nie no, widzowie, tak to się robi, no. Miałem legendarną pompę na początku, później miałem epickie bronie i na końcu sobie miałem znowu epickie bronie.
Jeszcze nie zjadłeś? A ona tylko czeka? E? Co?
Znaczy, no, czemu czeka?
Co na czym? No przecież tylko stała za tobą i patrzyła na tego.
No bo ja nie gram.
Będziesz musiał przestać grać, co? Cały dzień grasz, chłopie.
Bo jestem gamerem.
<laughs> No ja też. Dobra, ja już tu jestem.
Nic nie działa, nic nie działa. A nie, to jest. To są odbijacze, no. Pompa zielona. Chodź tu.
He, chłop nie miał teama.
No, opieprzyło mi. To jest tragiczne. Niebieskie bronie.
No ja też.
A ja mam lepsze. Jezusiu. Nie no. Myśl.
U, widzowie, mamy pompkę. Ej, a ja nie jestem... Mój tata nie jest tak jak Łukasz. On po prostu, że widzi, że jestem grzeczny, to po prostu sobie mogę grać ile chcę. Nawet tata... Ja raz byłem z Wiktorem, z moim kuzynem, już była 3 rano, to już po prostu musieliśmy kończyć, bo mama powiedział, że moja mama się obudzi i będzie zła. Ale tak ogólnie to ja mogę sobie spać, o której chcę w wakacje lub wolne.
A.
Ja nie mam szkoły.
A ja muszę o 22 iść, jak jest niedziela i sobota, ale w wakacje to o 23 mogę iść.
Ale ja ci nie współczuję.
Ty chłopak!
A to ja! Ale to ja!
Kurde! Kurde, nie trafiłem ani razu. A, to ty. Dobra. Jezusiu. Strzelają się. Trzeci korzysta. Jak nóżki twoich. Jak nóżki twoich mam. Na ciele. Nic nie działa, jak nic nie działa, jak stopy twoich mam.
Chłop tu jest.
Na niebie. Czy ty pomożesz mi? Jesteś dobry jak nie wiem, jak nikt. No gwiazda, ty tego nie możesz. Princ Pałki?
Co ty tu miałeś? O.
O, kogoś zlikwidowałeś.
Idealnie dla mnie rzecz. I pałki. Dobra, jestem jak za dawnych lat.
Szkoda, że już tutaj nie mieszkasz.
Coraz lepszy. Jestem jak za dawnych lat.
Szkoda, że tutaj już nie mieszkasz.
Pałki! Nie, to ty.
A czemu twoi rodzice musieli... A czemu Łukasz a kto chciał, żebyście się wyprowadzili? Łukasz czy twoja mama?
Ale co?
Kto chciał się wyprowadzić?
Łukasz.
No a czemu twoja mama też chciała, czy...
A moja mama też chciała.
A.
Patrz, co dropnąłem z skrzyni.
Co to jest? A to jest ten nowy blaster w Battle Royale.
To jest dobre. Mam dla ciebie twoją ulubioną pompę.
Mam taką samą.
A to weź ją, bo to będzie śmiech.
Uciekaj.
Uciekaj!
Ja już jestem w strefie.
Jestem w puku? O kurczę.
Patrz co ja... A patrz co ja od chłopa dostałem.
To. Czekaj, idę na siebie.
Mam chłopów. Jednak się wracam do siebie.
Poczekaj.
No patrz co dostałem od chłopa. Możemy się wymienić. Tamtą broń za tą.
Nie.
Nie, to nie. To nara.
No nie, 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 nie. Za to się nie wymienia.
A kto to do ciebie? Dobra, jestem, spokojnie, spokojnie, jestem.
Spokojnie, jak ja mam 5 HP.
Ile? Uciekaj! Dupa!
Nie miałem szans.
Kurde, sorry widzowie. Rękę tam dałem. Ciekawe ile mieliśmy K, I, L, U, W, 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 W. Mieliśmy razem 5 kilów. Srebro 3, jednak nie. Plus 30 dostałem. A ty?
Plus 40.
Dobra, widzowie, widzimy się. Nie wiem w sumie kiedy, jak dobijecie 500 subów, to robimy live'a.
Dzisiaj.
Dobra, to pa.
Dzisiaj.